Mm, dobra kawka. Fusiasta fusiara. Mm. Cieplutka. Fusiasta fusiara. Dlaczego ja sobie to robię? Nie mogę sobie zrobić rozpuszczalnej. Ale piękny świt. Tylko pewnie ten pulpet się spóźni znowu na akcję. Mm. Jezus Maria, co się dzieje?
Mamo, ja nie chcę iść do szkoły. W szkole się śmieją, że śpię z pluszakami.
Co ty tu robisz?
Gdzie, gdzie jest? To ty jest? Dzień dobry.
Ochujałeś, nie masz gdzie spać.
No położyłem się tutaj, żeby nie zaspać na akcji. No kto robi akcję o tej godzinie? Przecież to jest jakaś nieludzka pora.
Na tym to właśnie polega. Wjazd na chatę do delikwenta o świcie. Wtedy on się niczego nie spodziewa, jest bezbronny, a my mu wypierdalamy drzwi, potem granat hukowy i jebu do świst pis, jeb, bum, tsz, tralala, ratatatatata, jebu do hab, drz, kabum. Jak ja lubię te dźwięki poranka.
Masz może trochę kawy?
Mało mam?
No weź. Jestem kontuzjowany przebudzeniem.
Dobrze. Tylko nie wylej. Do, doprowadź się do jakiegoś stanu użytkowania, do jakiejś normalności. A ja idę na rozpoznanie.
Mmm, fusiara, moja ulubiona. Można sobie zatrzymać troszkę w kawki w policzkach na później.
Ochyda.
Mmm, pyszota. A ty wiesz, że w ogóle śniła mi się chyba dzisiejsza akcja?
Tak? Jak tam poszło?
Hmm? Nie pamiętam. Ale ja dowodziłem tą akcją.
<laughs> No to to faktycznie musiał być sen. Dobrze, śpiący królewiczu, ogarnij się tutaj. A jak szybko się uwiniemy z akcją, to może nawet zdążymy na agrobiznes.
Agrobiznes, mój ulubiony program! No właśnie, ciekawe, jak się ma sytuacja na rynku świń? Halo, jak mnie słyszysz?
Bardzo dobrze cię słyszę. Słuchaj, tu jest bardzo dużo klatek schodowych. Który to był numer? jedenaście czy dwanaście? Zaraz, zaraz, tu jest klatka numer jeden, tutaj klatka numer dwa, tutaj numer trzy, numer cztery, numer pięć.
Numer sześć. Numer siedem. Numer osiem. Numer dziewięć.
Do wszystkich jednostek, powtarzam, do wszystkich jednostek. Nie przyjeżdżajcie. Sam sobie poradzę z tym gangiem. Wezwijcie tylko karetkę. Będzie potrzebna tym zbirom, gdy wejdę tam na pełnej. Panie naczelniku, niech się pan niczym nie martwi. Panie komendancie, ma pan piękną córkę. Wchodzę tam. Rozwalam zło, a później zapraszam wszystkich na uroczystość wręczenia mi orderu za odwagę. Bez odbioru.
Cześć, przystojniaku. Przepraszam za spóźnienie.
No lalka, żeby mi to było przedostatni raz. Masz szczęście, że cię lubię.
To jak mogę ci jakoś pomóc? Jakieś wsparcie?
Nie. Skocz po kawę. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ty z kawą, czy ja ze skutymi podejrzanymi.
Tak jest.
Czas ukrócić występek i mroczny proceder.
Jezu, co za nieludzka godzina. Kto pracuje o tej porze? Ale obudzimy się. Oddałabym awans za kawę.
Jak dobrze wstać? Skoro świt, jutrzenki blask, duszkiem pić. Dzień dobry, dzień dobry. A co ty tutaj spałaś?
Nie chciałam zaspać na akcję.
Proszę bardzo, kawka dla ciebie.
Ratujesz mi życie. O, no to wiesz, że mi się dzisiaj śniła ta akcja? <laughs> Śniło mi się, że ty byłeś mega twardzielem i dowodziłeś. <laughs>
Żartujesz. Mi się śniło dokładnie to samo.
Co?
Tylko później mi się śniło, że to był jednak twój sen i obudziłaś się w tym aucie.
Jak to?
No, zupełnie tak jak teraz.
A to znaczy, że to jest jawa czy sen?
A jak sen to twój, czy mój? A może twój?
Do kogo ty mówisz?
Pewnie byś chciała, żebym cię teraz uszczypnął, co?
Co jest?